Cześć TikToczku! A dzisiaj proza życia. Czyli montujemy stację uzdatniającą, filtry, reduktory i tak dalej. Wyjście wody ciepłej na ogród, zimna na ogród, zimna nieuzdatniona do źródełka. Kotłownia nie za duża. Montowaliśmy też tutaj pompę ciepła. W przyszłym tygodniu jeszcze zawiśnie tu rekuperator. <laughs> Będzie ciasno, ale damy radę. Poklikamy sobie sprawdzanie systemu. Zawsze jak jestem, to sobie oglądam te swoje zamontowane pompki. Obecnie C O P pięć dziewięć. Dobra, nie najgorzej. No, będzie przebitka z dalszego postępu prac. Heja. No, to minęły trzy minuty, już coś mamy. Dwa Atlas Filtry. Reduktor Hertza z płukaniem wstecznym. To będzie zimna na ogród. A tak mamy zrobioną ciepłą na ogród. Tam z drugiej strony jest przeciwzamrożeniowe Kalido. Wiadomo, na zimę zamykamy, otwieramy wentyl, spuszczamy wodę z zewnątrz i mamy zabezpieczone. Nawet jak zapomniemy, to się nic tam nie stanie, a co tak na wszelki wypadek. Rozkład jest fajny, bo tu poszła po prostu standardowa ramka. Inaczej się tego nie dało zrobić. I co teraz? Za filtrami będziemy mieć zimną wodę do kuchni. Tfu, nieuzdatnioną wodę do kuchni. Więc szykujemy sobie trójnik, śrubuneczek, dalej multiblok i łączymy się z głównym podejściem. No i to tyle. Następna aktualizacja za niedługo. Hej! No i fajrant. Nie wiem, ile czasu minęło. <clears throat> Pewnie wam omawiałem, jak to połączę, to będzie zaraz, ale ciul tam. Dobra. Tu mamy ciepłą wodę na ogród. Zawór Arco z wentylem. Ta po drugiej stronie są kalefi mrozoodporne. Zimna woda na ogród, też zawód, zawór Arco z wentylem. Mm, reduktor Hertza z płukaniem wstecznym. Fajne. Dwa filtry Atlas Filtri. Teraz wchodzą do oferty zamiast tamtych Big Blue, bo mnie wkurzały. To z polecenia kolegi. Też fajne. Uzdatniacz to Aquastilla, proszę Państwa, Aquastilla. Tu mamy multiblok. Jeszcze jeden manometr dodatkowy. Woda nieuzdatniona do kuchni, do osmozy. Wychodzi tędy. Nie podłączyłem jeszcze kanału. Syfon leży. No i tak, tu muszę wrócić w poniedziałek, więc na spokojnie sobie dokończymy przy rekuperatorze. I tyle. Sorry za brak ocynku. Zapomniałem wziąć ze śmieciami na auto.